Cześć, w tym odcinku chciałbym pokazać Wam, jak wymieniam uszczelki na Sdrive'ie i simeringi. A po co to robię? No bo wciągnęliśmy kawałek śmiecia w śrubę, odpaliliśmy silnik i zaczęło się trząść dziwnie, więc zgasiłem silnik. Nie chciałem nurkować i zobaczyć, co mam na śrubie, ponieważ fale były dość spore, tam wiało troszeczkę mocniej, więc postanowiliśmy dojechać na żaglach do jakiegoś pierwszego lepszego miejsca, gdzie dałoby się bezpiecznie stanąć. No i zanurkowałem, żeby zobaczyć, co tam na tej śrubie jest. Jednakże kiedy odpaliliśmy drugi raz silnik, chyba coś spadło z tej śruby, więc wydaje mi się, że mieliśmy coś wkręcone. No i postanowiłem obserwować olej. Po jakimś czasie zobaczyłem, że olej stał się mętny, później Wam to pokażę, jest takie mleczko delikatne, więc możliwe, że coś mieliśmy na tej śrubie, a po prostu spadło przez ten czas, kiedy żeśmy żeglowali. Nie dojrzałem pod wodą nic, co by mogło być nawinięte. No ale tak czy siak, teraz co zrobić? No, jest mleko w przekładni. Jeżeli da się to i macie zaplanowany dźwig i wszystko, można to zrobić szybko, no to okej, ale no my nie mieliśmy za bardzo trochę czasu, więc pożeglowaliśmy sobie dalej. Skonsultowałem to trochę z moimi kolegami i powiedzieli, że póki nie zostawiam łódki na dłuższy czas i cały czas ta przekładnia będzie chodzić i mieszać tą wodę z tym, jeżeli jej dużo nie przybywa, możemy to zrobić i przeczekać ten moment. Więc myśmy to przeczekali, ja sobie kontrolowałem ten olej i tą wodę. Dwa razy w ciągu 2 miesięcy odessałem tyle, ile się dało, bo nie da się przez ten odessać całego oleju z przekładni. I po prostu odesłałem na przykład litr, dolałem litr. Zrobiłem tak dwa razy przez 2 miesiące. Tego przecieku nie ma dużego, czyli tam troszeczkę jest po prostu mleko, ale też ten level tego poziomu oleju nie rośnie, więc nie ma też takiej tragedii. Może to była jakaś żyłka, może to było, no nie wiadomo co, może po prostu już starość. Żeby to wymienić, trzeba nabyć takie oto simeringi. Z tej strony jest, o proszę, tak to wygląda. Takie mamy też, o, do wymiany i kolejne do śrubki też, jeśli ktoś chce, można wymienić śrubki spustowej oleju. Będziemy się do tego zabierać dzisiaj. Dzisiaj wyciągną naszą łódkę. Co ważne, nie można tego zostawić po prostu, bo mieliśmy zostawić łódkę na lądzie.
i pojechać po prostu do domu. Ale nie można zostawić takiego masła bądź mleka w przekładni z tego względu, że po pewnym czasie wytrąci się woda z oleju, co spowoduje, że część waszej przekładni będzie stała w słonej wodzie, co niezbyt jest zdrowe, więc póki się kręci, póki pływacie, póki nie stoicie za długo i tak dalej, jest ok. Natomiast na dłuższy postój, no to zawsze trzeba to naprawić, bo później będzie po prostu kicha. Pokażę Wam, jak wygląda zaraz ten olej. Tak jak widzicie, wygląda, jest troszkę taki nieprzezroczysty, a zawsze był czyściutki i piękny. Tak wygląda w przekładni, więc będziemy się za to zabierać. Ok, so jak mówiłem, wykręcacie tą śrubkę, tutaj sobie blokujecie, żeby kluczem zasunąć, wyciągacie to. Następnie macie kolejną śrubę, akurat w tym wypadku 15, już to wcześniej odkręciłem, więc to też odkręcacie. O, cyk. I teraz jesteście w stanie zdjąć propeller. Hop. I tada. Ściągnięty. I o co chodzi? Chodzi o to, że żyłka albo coś potrafi wejść jeszcze między te anody, dalej i nakręcić się tam. Zaraz będziemy to rozbierać, więc zobaczcie dalej.
Tutaj chciałbym się chwilkę zatrzymać. Widzicie ten taki pierścień, który pokazuję palcem. Okazuje się, że nie wszyscy go mają. Skonsultowałem sprawę z kolegami, którzy mają, w sumie mam dostęp do trzech takich samych łódek i okazuje się, że tego tulejki, którą pokazuję, oni nie mają. To było dość problematyczne, ponieważ zgłupieliśmy, jak ściągać ten simering. Później dalej będzie to wszystko objaśnione.
O, i tak właśnie wygląda olej. Powinien być krystalicznie czysty. Zobaczcie, mleko, czyli woda gdzieś musiała się dostać. I sobie schodzi. I teraz tak, zakręcimy koreczek, pójdziemy do góry, nalejemy dieselka, założymy propeller, będziemy kręcić. Aż te wszystkie w środku zębatki, wszystko się przeczyści. I znowu spuścimy. Powtórzymy procedurę, póki tutaj nie będzie leciało nie mleko, tylko czyściutki dieselek. I wtedy zajmiemy się wymianą simeringów. A zobaczcie, co mogło być przyczyną, ponieważ jak żeśmy coś złapali, zobaczcie, że Troszkę się wysunęło z tej śruby ten cały środek i patrząc po malowaniu farby, cały ten trzpień, nie wiem jak to nazwać, cofnął się. Więc może było dość duże naciągnięcie i załóżmy coś lekko ruszyło, wtedy woda się dostała, więc możliwe, że moje simeringi są dobre, ale nie będę brał ryzyka na to, żeby nie wymienić tych rzeczy, tych simeringów, więc wymieniamy i zobaczymy. Okay, więc jak już wypłukaliśmy, zobaczcie, ropa jest już czyściutka. Przepłukaliśmy to 3 razy. Teraz trzeba odkręcić te śruby i wyciągnąć całą. Ponoć najstraszniejszy moment jest, kiedy w to trzeba napierdzielać młotkiem, żeby odeszło od tego. No zobaczymy. Ponoć są do tego jakieś ściągacze, ale wszyscy raczej dość mocno uderzają gumowym młotkiem, żeby to zeskoczyło. Na razie śruby poszły łatwo, więc może będzie ok, więc nie trzeba będzie jakoś mocno stukać. Więc musisz dość mocno uderzać w to, bo to nie chce wyjść. Jak często nie wyciągasz. Okay, you can stop it. Press stop. Wyciągnięcie tego nie było takie proste, ponieważ tutaj jest taki grzyms i to wszystko było w środku, więc trzeba albo tutaj czymś podważyć i mocno szarpnąć do góry, wziąć, zniszczyć ten właśnie rzecz, którą będziemy wymieniać. Ten simering, zobaczcie, z tej strony wygląda tak, są dwa zwrócone w tą stronę. Teraz je trzeba jakoś stąd wyszarpać i wymienić i włożyć nowe. Jeszcze wszystko postanowiłem umyć w ropie i też chcę się pozbyć i wypolerować takie, są tutaj takie, nie wiem czy to kamień jest czy co, ale chcę to wyczyścić w każdym razie, zanim założę nowe. Ok, to żeby wyszarpać te Simeringi. Trzeba było użyć czegoś, albo czegoś takiego, albo czegoś takiego i po prostu wbicie do środka, bo po prostu nie szło tego wyszarpać. Jak próbowałem wyszarpywać kombinerkami, no to widzicie, to się po prostu połamało i tyle. One były ze sobą tak, czyli tak samo trzeba je zamontować tutaj w tym, później włożyć na wałek i powinno być ok. No, teraz po prostu wszyściutko, elegancko wyczyszczę. Wyczyszczę całą tą, w sumie nie wiem, jak to się nazywa. Później w ropie i później włożymy nowe simeringi i wszystko, mam nadzieję, będzie śmigać i nie będzie wody w przekładni. Ok. Tutaj troszkę żeśmy papierem, próbowałem to wypolerować, ale wziąłem papier 1500 i po prostu wziąłem to elegancko, wypolerowałem, żeby nie było wżerów. Tu jest wszystko wyczyszczone i tak, zakładamy dwa o-ringi tutaj, jeden tu, drugi tu. Później tutaj zakładamy simeringi, dwa, które siedzą w środku w tym i mała na śrubkę od spustu oleju. No zdania są podzielone. Jedni dają tutaj trochę smaru jakiegoś. Volvo Penta ma specjalny smar. Niektórzy dają wazelinę i wciskają tutaj te dwa o-ringi, czy tam simeringi. A z tej strony tak samo, troszeczkę smaru. Później to wciskamy w tą stronę, pach, i razem do przekładni. Także tu jest wszystko wyczyszczone, kręci się elegancko, damy troszeczkę tylko smaru. Teraz, żeby to jest stara, żeby umieścić nowe, już teraz je założyłem, najpierw musiałem przetestować, czy pójdzie. Musicie znaleźć coś, co idealnie w to pasuje, bo próbowałem położyć to i następnie wybijać, bo nie mam idealnego rozmiaru do tego, więc wbijać tym, ale to mi się zaczęło z powrotem zakleszczać. Więc moją metodą było po prostu wzięcie takiego czegoś i powolutku pach, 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 aż w końcu osadziło mi się to przy... Teraz wszystko jest ok, są idealnie spasowane. Teraz trzeba jakoś wcisnąć przez ten wałek to, co będzie trochę ciężkie, zobaczcie, bo to wchodzi idealnie, ale później blokuje się dość mocno na...
Na tym metalowym. No i zaraz zobaczymy, jaka z tym będzie zabawa. Ok, to uwaga. Ten pierścień, który był założony na to, to było wbite tu. Chcieliśmy założyć tą płytę, nie wiem jak to nazwać, ale się nie dało przecisnąć, ponieważ było to. Moi koledzy, którzy mają te same łódki i te same S-Drive, mówią, że w ogóle nie mają tego, nie mają tej części u siebie. Oni mówią wszyscy, normalnie to zeszło lajtowo i nie było problemu ze ściągnięciem, bo nie mieli tego. Nie wiadomo czemu, może to jest totalnie niepotrzebna rzecz, bo nie wiem, jaką funkcję by to w ogóle miało spełniać. Ale teraz w takim razie super gładko po prostu ją wybiłem, wyszła do góry, bo to nie chciało po prostu przez to przejść. Było to niemożliwe. Więc trzeba wybić to, jeśli macie takie coś, i ta część powinna być mniejsza, bo jak to było założone na to, to te simeringi nie było szans, żeby je wbić w to miejsce, bo one będą siedzieć tutaj. Ok. I wkręcamy. Śrubki wyczyszczone, wszystko jest czyste i skręcamy i wlewamy nowy olej. I to by było chyba na tyle. Czyli widzicie, ile to komplikacji, jeśli coś wciągniecie i dostanie się woda? Lepiej tego nie robić. Ok, więc nałożyliśmy, trzeba było trochę młotkiem postukać, żeby to weszło, ale no to była już bardziej, powiedzmy, delikatna sprawa. Z tym młotkiem już nie trzeba było naparzać, bo tam wszystko posmarowałem ładnie, zaraz później to podociskam. Teraz jeszcze tylko z tą dziwną tulejką, którą inni moi koledzy nie mają. Nie wiem po co jest, bo teraz tutaj przychodzi śruba i wszystko, ale ja ją jeszcze jednak, skoro była, to ją postanowię wbić tutaj. Nie wiem po co, może ona coś robi, może dzięki temu bardzo często nie wkręciłem, jak wkręciłem coś, to mi nie weszło głębiej. Czasami kilka razy mieliśmy wkręcony mooring albo śrubę i nigdy tam daleko nie weszła mi ta lina, więc może dzięki tej tulejce, nie mam pojęcia.
Wbijam to i skręcam całą śrubę i jest gotowe. Dzięki za poświęcony czas. W razie pytań piszcie, zapraszamy na nasze rejsy. Sorry za lekko chaotyczny materiał, ale mieliśmy mało czasu i dość napięty grafik na stoczni, więc materiał jest jaki jest, ale mam nadzieję, że coś pomoże.